Witam! Chcecie dziś coś spalić? No to chodźcie, zróbmy to razem!
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dzień dobry widzowie, co tam porabiacie w ten piękny piątkowy wieczór? Ja na przykład będę oglądał teraz historię i to nie sam, bo razem z wami. Oj tak, dzisiejszy odcineczek odda. Czujecie to? Ale odda. Już normalnie jestem podjarany całą sytuacją. To co, idziemy oglądać? Chodźcie, nie dajcie się prosić.
Cześć wszystkim, jestem Nicole. Mój tata i ja mamy teraz trochę kłopotów.
Trochę kłopotów to ja mam przez całe życie.
Chodzi o to, że musieliśmy wyprowadzić się z domu, który przeze mnie prawie spłonął.
No jak prawie spłonął, to aż dziwne, że musieliście się wyprowadzić. Jakby nie wiem, w czym ty chciałaś mieszkać.
Opowiem wam, jak to dokładnie było. Wcześniej mieszkaliśmy w dość nieciekawej okolicy.
Ja mam jedno pytanie. Jak oni tam k*** powiesili pranie? Ale rym.
Tata często zmieniał pracę, więc ciągle się przeprowadzaliśmy. Ale niedawno został zatrudniony w prestiżowej firmie prawniczej, więc trochę się nam polepszyło.
Ten tata to wygląda jak jedna z tych postaci, które zrobiłeś w Miecze i Sandały dziesięć lat temu.
W dodatku tata zaczął się umawiać. Gdy się dowiedziałam, pomyślałam sobie, tata wraca do gry, ale super! Tylko że tą super dziewczyną okazała się być jego szefowa Amanda. Szefowa Amanda.
No to tym bardziej super. Pierwszy chłop nie zostanie wywalony z pracy, po drugie będzie miał jeszcze więcej kaski, po więcej stanowiska, a po trzecie szefową. Same plusy.
Profit.
Zszokowana zastanawiałam się, czy w ogóle powinno się tak robić.
Szefowa to nie siostra, więc w czym problem?
Po prostu martwiłam się, że taki związek będzie miał znaczący wpływ na jego pracę. W jednej chwili wszystko mogło się posypać.
To tak, jak w każdym normalnym związku.
Ale kilka miesięcy później wprowadziliśmy się do jej domu. To nie był jakiś tam zwykły dom, to była rezydencja. Po raz pierwszy w życiu miałam własny pokój, a przy domu był basen i nawet siłownia.
Aha, pewnie kupiła od Freeza.
Byłam przeszczęśliwa, aż do pewnego dnia.
Nicole przed chwilą. Nicole, gdy dowiedziała się, że szefowa żyje na bogato.
Spacerując po mieście bez celu, zauważyłam coś dziwnego, gdy przechodziłam obok okna jednej z restauracji. Podeszłam bliżej okna i zajrzałam jeszcze raz. Nie miałam zwidów. Nowa dziewczyna taty siedziała przy stoliku i całowała się z jakimś facetem.
Ale przeszkadza ci to? Masz kasę? No właśnie.
Spojrzała na mnie i zobaczyła, że patrzę się na nich. Szybko wstała i podeszła do drzwi. Matko, ale byłam wtedy wściekła. Matko, ale byłam wtedy wściekła.
Matko. Teraz to ona w sumie jest twoją matką, nie?
Zanim cokolwiek powiedziałam, spytała, czego chce w zamian, żeby mój tata o niczym się nie dowiedział. To mnie rozzłościło jeszcze bardziej.
Ja poprosiłbym Teslę i będzie git.
Zaczęłam mówić, jak bardzo tata ją kocha i oskarżałam o zdradę. Jeśli powiem tacie, co widziałam, zwolni go i wyrzuci nas z domu. No to zgodziłam się. Oczywiście szkoda mi było taty. Pracował naprawdę ciężko. Nawet po powrocie do domu siedział przed komputerem i całymi nocami przedzierał się przez góry papierkowej roboty.
O, ja też pracuję całymi dniami, a potem noc spędzam przed komputerem.
To historia o mnie.
Amanda zawaliła go tyloma obowiązkami, że pracował praktycznie za dwóch. Nie wiem, czy w ogóle chodził spać.
Po co komu sen? Nie ma czasu na takie bzdety.
Ale tata tak bardzo lubił tę pracę, że wkładał w nią serce i duszę. Wkładał w nią serce i duszę.
No to już nawet nie ma co stracić, jak i tak wszystko włożył w pracę.
Oczywiście nie mógł się domyślić, co jego dziewczyna robiła w międzyczasie. W związku z tym moja relacja z Amandą zrobiła się napięta. Moja relacja z Amandą zrobiła się napięta.
O, że pięta, że napięcie, napięta. Żart sprzed dziesięciu lat, wiecie.
Pewnego dnia tata przyszedł z dobrymi wieściami. Został wybrany na asystenta w jakichś tam negocjacjach. To była ogromna odpowiedzialność i bardzo duży krok w jego karierze. W związku z tym musiał pojechać w delegację na cały tydzień.
Oh boy, zaczynamy content.
Pojechałam z nim na lotnisko i patrzyłam, jak startuje jego samolot. Wtedy Amanda powiedziała: widzisz, jak dobrze nam się układa? Widzisz, jak dobrze nam się układa?
Zajebiście, też zawsze lubiłem klocki Lego.
Musiałam z tym żyć przez cały tydzień. Już od pierwszego dnia zaczęła się nieźle bawić.
Też się zaczynamy nieźle bawić.
Wracała bardzo późno, a czasami dopiero następnego dnia rano. Nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, co robiła w tym czasie.
Seks!
Gdy któregoś ranka zeszłam na śniadanie i zauważyłam jakiegoś faceta siedzącego razem z Amandą.
To pewnie kucharz pyszne naleśniczki zrobił, widać.
Cały czas się do siebie uśmiechali i chichotali.
Ja też się uśmiecham i chichoczę, nawet do was, widzowie.
Wyobraźmy sobie przez moment tę scenę. Ho, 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 ho. Jesz te naleśniki? Nie. Ho, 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 ho. Okej, no i git. Ho, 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 ho.
To babsko w ogóle się przy mnie nie krępowało.
A co ma się krępować? Przecież i tak nie możesz się odezwać słowem, jakby. Wolisz mieszkać tu czy pod mostem?
Tata pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, a ta go zdradza na lewo i prawo.
Ja tam bym powiedział, że tylko na prawo.
Powiedziałam mu o wszystkim, gdy tylko wrócił. Najpierw o tym, jak ją zobaczyłam z innym facetem, potem o naszej umowie i oczywiście o ostatnim tygodniu, kiedy jej całkowicie odbiło. Te informacje trochę go zaskoczyły. Pomyślał przez chwilę i powiedział, że na razie zostawi to tak, jak jest. Teraz nie jest najlepszy moment na jakiekolwiek kłótnie.
W sumie to, to to jest zagranie dwieście I Q. Dorobi się trochę kaski, sam ją trochę powykorzystuje, a potem spoli.
This big brain time.
O mój Boże.
O mój Boże.
Próbowałam mówić, żeby nie pozwalał się tak wykorzystywać, ale on stwierdził, że na razie będzie jak do tej pory, aż dostanie awans. Wtedy zostanie przeniesiony do innego działu. Poprosił, żebym do tego czasu nic nie mówiła. Tata podjął decyzję. Zgodziłam się nawet jeśli uważałam, że to głupie i że to brak szacunku do samego siebie. I że to brak szacunku do samego siebie.
Kto normalny szanuje sam siebie, jakby... Tfu.
Firma planowała przyjęcie dla pracowników, podczas którego zazwyczaj były ogłaszane różnego rodzaju awanse i przy okazji wręczano premie.
Ta animacja była tragiczna, okej? To była jedna z gorszych animacji, którą zobaczycie w tym roku i którą zobaczyliście. Nie będzie nic straszniejszego. Chociaż nie, będzie. Niedzielny odcinek.
Pomogłam mu przygotować się na imprezę. Dzisiaj dostajesz awans. Wierzę w ciebie.
Po powrocie będziemy świętować, a następnego dnia zerwiesz z tą ropuchą i zaczniemy nowe życie.
Tutaj będzie jakiś ostry twist, tak coś czuję.
Chciałam jakoś tacie pogratulować, więc stwierdziłam, że upiekę nasze ulubione ciasto. Tata zawsze lubił, gdy gotowałam. Przygotowywałam wszystko w kuchni i byłam w dobrym nastroju, bo miałam nadzieję, że ten koszmar wkrótce się skończy.
Oj, no już tak nie przeciągajcie i tak wszyscy już wiemy, że nie dostanie awansu.
Gdy robiłam ciasto, nagle usłyszałam, że jakiś samochód zatrzymał się pod domem, ale chyba za wcześnie. Coś było nie tak. To bardzo zły znak.
Taksówka to bardzo zły znak. To często widzę złe znaki.
I niestety miałam rację.
Tak kamiennej twarzy jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś miał.
Powiedział, że nie dostał ani awansu.
Dostał za to kopa w dupę z firmy, tak? Powiedzcie, że tak. Na pewno tak nawet nie muszę pytać.
Amanda wykorzystała go, żeby wszystko robił za nią i obiecywała, że pomoże mu w rozwoju kariery. Byłam wściekła i gotowa rozerwać ją na strzępy. Byłam wściekła i gotowa rozerwać ją na strzępy.
Są lepsze sposoby na zniszczenie jej życia, jakby na przykład nasika jej do basenu.
Od razu wygarnęliśmy jej wszystko. Nie cenzurowałam słów.
Niby nie cenzurowałaś, a jednak.
Nieprawdopodobne. A jednak!
Poszliśmy na górę, żeby się spakować i opuścić ten przeklęty dom. Nagle usłyszeliśmy alarm pożarowy.
Tak wkurwiona byłaś, że aż się rozpaliłaś.
Chwilę później przypomniałam sobie o cieście w piekarniku.
No i zajebiście, misja wykonana.
Zabraliśmy z tatą najważniejsze rzeczy i wybiegliśmy z płonącego domu.
Poszło łatwiej niż myślałem.
Całe szczęście strażacy szybko przyjechali i ugasili pożar.
Całe szczęście, całe nieszczęście, koleżanko.
Udało się uratować dom, ale parter niestety był zrujnowany. Żebyście widzieli, jaka Amanda była wściekła, zagroziła nam pozwem i że będziemy jej płacić odszkodowanie do końca życia. I że będziemy jej płacić odszkodowanie do końca życia.
Weź jej jeszcze spal włosy. Co ty na to?
Przełożeni dowiedzieliby się o jej romansie z podwładnym i sposobie, w jaki go wykorzystała do swoich celów.
Romans z podwładnym. Jakby zajebiście to brzmi.
Wiedziałam, że nie chciała stracić pracy, więc zamknęła gębę na kłódkę. Owszem, znów mieszkamy w malutkim mieszkanku i tata znów szuka nowej pracy. Ale lepsze to niż sprzedawanie siebie i swojej dumy. Ale lepsze to niż sprzedawanie siebie i swojej dumy.
Sprzedawanie dumy faktycznie jest tego warte, ale sprzedawanie dupy jak ja już tak.
Żałuję tylko jednego, że nie zrobiłam tego wszystkiego o wiele wcześniej.
Widzisz, a mogłaś ciasto zrobić pierwszego dnia z okazji przeprowadzki.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Mam nadzieję, że wam też się podobało, widzowie. Choć nie. W sensie mam nadzieję, że podobał wam się mój filmik, a nie ich filmik. Znaczy, to się wszystko okaże po tym, jak ocenicie mój filmik i jak go skomentujecie. Ja powiem tylko tyle. Kocham was, widzowie. Tak się robi serduszka teraz modne, nie? Wszystkich was kocham. Każdego z osobna i wszystkich razem. Ja uciekam. Widzimy się w niedzielę. W niedzielę będzie bardzo źle, ale będzie. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie i po!
I nucę sobie cicho tak, bo chociaż nikt nie słyszy mnie i przypominam sobie smak. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina nalej mi.